Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z serii naszej z Robloxa. Jeszcze został nam tylko jeden odcinek, ten i ostatni odcinek. Więc dzisiaj gramy w Edifice Combat stworzonego przez Angry Bird Character. No. Więc dzisiaj, no generalnie w tej grze chodzi o to, że masz takie coś i musisz po prostu rozwalać respawny przeciwników. No i więc dzisiaj zobaczycie mój gameplay generalnie z tego. No bo co innego wam z tego pokazać. No. O, i dzisiaj pamiętajcie, dzisiaj jest jeszcze update w Pet Simulator. W Pet Simulatorze. W Pet Simulator 99 dzisiaj jest update, więc no git chyba, no. No bardzo dobrze. Oj, ktoś się wybombił. No co tutaj się dzieje w tej grze? Który to jeszcze nie leci, bo tutaj jest jeszcze z mostem, ale tutaj już niestety nie będzie włączone, bo leci. Generalnie to musicie robić, że musicie po prostu rozwalać bazy przeciwnika. A robicie to w taki sposób. A nie wszystko. Aha. No patrz, to się w ogóle nie trzyma. Oj! Dobra, niech to jeszcze pójdzie. Uhuhu. No to teraz idziemy na główną bazę. No. Nie, bo ich główna jest tu połączona. O, nie, nie, nie. Dobra, tego się nie spodziewałem. Dobra, no więc teraz ten tutaj odleci. No co teraz odleci? No. Nie, no dobra, skamerskie to. Teraz mu... Po prostu, jak ja po prostu nie mogę w to. Oj, i w momencie, gdy to rozwalam, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, lajka, no i suba z dzwonem. No i komentarz możecie napisać, no. Zawsze będzie milej. Nie, dobra, bo tu już się nigdzie nie łapie, ale jestem głupi. Dobra. Puuu, o kurde. Dobra. Czas się szykować, że tu... O Jesus. Że tu mocno będzie się teraz. Nie, no proszę cię. Tak, tak. Tu się trzyma? Czy gdzie to się trzyma? Nie, to się o to trzyma. Nie, to się o nic nie trzyma nawet.
O nie, leci. Leci! Poszło. Czerwoni wyeliminowani. Ja jestem z niebieskich. Dobra, czekaj, bo ci też praktycznie odlatują. W sumie też odleciałem. Dobra, otwieramy się na żółtych, to chyba stan... O. Uff, uf. Oczywiście jak będziecie tutaj spamić spację, to możecie tak sobie właśnie skakać. Dobra, tu odczepione. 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 Oj! Czekaj, jeszcze tutaj musimy to... To już jest najlogiczniejsze. Jade Team has been Dobra, to teraz tylko oni zostali. I tutaj dół trzeba porządnie wybombić. Lecą. O nie, ej, ej, ej. Okej, bo im... Jo, wygraliśmy, let's go, wygraliśmy. No i essa, widzowie, wygraliśmy odcinek. Wygraliśmy. No wygraliśmy. Bo tu nawet wszystko nasze stoi jeszcze tylko. Jeszcze tylko tu trzeba rozwalić. No i tak to wszystko teraz poleciało. Kurde, czemu mi to zawsze się wyświetla? O, i to jest lobby. Tylko że to na początku macie takie lagi dosyć. No i tak to możecie zespamić czymkolwiek. Tym. O, jak uderzycie pod ciebie, to możecie się wybombić. Tak ładnie. Dobra, nie wiem, w jakich niebieskich jestem. To teraz będzie przy kolorowaniu. O, jestem w czerwonych. A teraz są te tunele. Dobra. FBI open up. No i elo, elo 3, 2, 0 tutaj. Nie ma żadnych połączeń mi tu. Może mnie nie zastrzelam. Może mnie to nie zastrzelam. Dobra, czas tutaj zrobić tak zwany bim bam bum. Nie, bo z dolnymi teraz nie jest połączone, więc... L.
Tu, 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 tu. No co? Albo jeszcze tu się trzyma. A, jeszcze na dole. No jakim cudem, no. No teraz musi iść. Dobra. No, to tunel już pierwszy zniszczony. It's time to pick my phone. Dobra, witam, witam koledzy. Witam na bazie waszej. Oj, oj, oj. Dużo się u was dzieje. Tak, wiem o tym. Tutaj wam bombę rzucimy. Tutaj tak w ogóle. O, o. Czekaj, no to patrzcie. Już zaraz prawdopodobnie nie powinniśmy ich widzieć. Dobra, ja się utrzymam, spokojnie. Ja jeszcze żyję. Jeszcze niedużo im brakuje do spadku. Znaczy, tyle im brakuje. Spokojnie, ja tu wrócę i to już będzie na glebie. O, o. Dobra. Niebiescy też już lecą. Więc tak jak miało być, no. Gdzie tu? No, jak w Star Warsach możecie się tu poczuć, bo tu też możecie jak Jedi skakać, tu możecie. Tu normalnie są takie fizyki, że to normalnie sobie spada też. Nie, no nie na tą. Dobra, no to żółtych już niestety będziemy musieli pożegnać z naszym turniejem i zostaniemy z zielonymi. Bo zieloni mają... Ty, to niebiescy jeszcze coś mają nawet. No i żółci pierwszy odpadli. O, ci też. No to nie powinno być problemu. Tu już środek wyważony, no to wystarczy. No i leci pierwsza. A to dwie od razu lecą. O Jezus, to już. RIP tak zwany. Dobra, niech się to rozłączy pięknie. Nie, to dalej będzie lecieć z sobą. No i kolejny raz wygraliśmy. Nie, jeden respawn zielonych jest gdzieś. Gdzie? Gdzie? Gdzie jest jakiś resp zielonych? No co? Gdzie jest jakiś resp zielonych? Powiedz mi to. Skamerska ta gra. Gdzie jest jakiś... O, what? Co tam robi resp? Nie no, widzowie, zostałem oskamowany, tak szczerze. Dobra, pum, pum, pum. Już myślałem, że to wygraliśmy, ale oskamowali nas.
Bum. Dobra, patrzcie, to tam będzie tu lecieć. Dobra, gdzie jestem? Uhuhu. Chcę w niebieski. To idziemy tędy. Idziemy na ich przepiękną drogę. Oj, góra już chyba poleciała. Dobra, wywalimy im respa. O, oj, oj, oj. Nie wiedziałem, że jak wywalę respa, to przy okazji to poleci. Czyli nawet ci jeszcze u góry się trzyma. Wystarczy zrobić tak, no. <laughs> Dobra. Oj, wkurzające to, wkurzające. Właśnie to powinno na mnie zlecieć. Nie no, ale nie róbcie sobie ze mnie jaj. Oj nie. Oj nie, nie, nie. No nie, no ale to... Nie. Dobra, leć. Hello there. Witam wszystkich tu serdecznie. A oni w tej górnej się łączą jeszcze? Łączą. O, oni się w górnej tylko łączą, ale to ledwo. O kurde. Ty, czekaj, bo oni jakieś sanie przestrzenne mieli. Dobra, ktoś tam jest, ktoś tam ich rozbombia. Więc L. A już ich nie rozbombia. Patrz, zielonym trzy bazy się gibają naraz. To się przegibają jednak. Czekaj, tu trzeba most usunąć. Tylko nie pomaga. Dobra, czyli czerwoni też są bliscy gleby. Znaczy to czerwoni już są na glebie. O kurde. O kurde. Unlucky. Ty, przeżyłem to.
No i nic po tych czerwonych nie może zostać. O kurde. O kurde. Dobra, czekaj, bo tu nasza baza to jest... Dobra. No naprawdę. Aha, bo im jeszcze 12 teleportów zostało. A, to czy 12. Patrzcie, jak już skończy, to możecie tak sobie powybijać, czy będziecie mieli takie kulki w niebie. O Jezus. Dobra widzowie, myślę, że to możemy już na tym zakończyć mój odcinek. Jeśli wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, lajka. No i co? Do następnego. I pamiętajcie, dzisiaj update w Pet Simulator 99, więc nie przegapcie.